Dzień dobry, witam w nowym vlogu. Siadajcie wygodnie, zapraszam do oglądania. Chcę pochwalić, że wczoraj skończyłam nagrywać jednego vloga i dzisiaj już zaczynam nagrywać kolejnego vloga. Czuję, że to w końcu jest ten moment, kiedy na serio wracam na YouTube'a. Trzymajcie za to kciuki, mam ogromną nadzieję i kolejny raz powtórzę, że jestem super szczęśliwa i super wdzięczna i bardzo to widzę i doceniam, że pomimo tego, że tak zaniedbałam swój kanał na YouTubie, to wy dalej jesteście i chcecie oglądać. W 2023 roku dodałam tam około 70 iluś filmów na YouTube'a, a w 2024 roku dodałam 12, więc jestem naprawdę pełna podziwu i takiej wdzięczności i jest mi bardzo miło, że jesteście. Słuchajcie, dzisiejszy dzień mój będzie niesamowicie zalatany. Ja już to widzę, bo mam u siebie, jak wiecie, na wakacjach buldożkę. No i buldożka, delikatnie mówiąc, ma rewolucje brzuszkowe. W związku z czym teraz jest, słuchajcie, godzina już, czym jestem załamana, jest godzina 11:47. Ja wstałam kilka razy w nocy na dłużej, żeby się tam nią zająć, więc ostatecznie pospałam do 9:00 później, jakby po tych przerwach. No i ujmę to delikatnie, pomimo tego, że x razy wychodziłyśmy na spacerek w nocy, no to całe mieszkanie jest do sprzątnięcia, dywanik z łazienki jest do wyrzucenia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ona jest seniorką i pomimo swojego wieku jest w naprawdę rewelacyjnej formie. Jedyne, co jej dolega, gdzie wiecie, to jest bulldog francuski, więc tam ma prawo wiele rzeczy dolegać. Też jest adopciakiem, no. To jest alergia skórna, która u tej rasy jest super popularna. No i po prostu wystarczy podawać leki regularnie przepisane przez weterynarza i jest git. Natomiast ma problemy brzuszkowe. No wiadomo, że im jest starsza, tym częściej zdarzają się jakieś różne sytuacje. Jestem w połowie sprzątania mieszkania po tym, co wydarzyło się w nocy. Czeka mnie jeszcze odkurzenie całego mieszkania, zwinięcie dywanu w salonie, bo czyszczenie tego dywanu nie będzie niczym przyjemnym i umycie podłogi środkiem czyszczącym. Bezpiecznym dla pieska. Także tak, myślę, że 5 razy to przerwę wychodząc z nią na dwór, tak więc czarno widzę dzisiejszy dzień, a raczej brązowo. Wieczorem też idę na szybko do koleżanki z prezentem urodzinowym. Tak bardzo na szybko, to nie jest żadna impreza urodzinowa ani nic. Chciałabym domontować vloga, o którym Wam mówiłam, że wczoraj skończyłam nagrywać. Jakieś takie rzeczy. I słuchajcie, muszę też latać z umową i z dokumentami i ogólnie mój plan był taki, że ja dzisiaj od rana będę nagrywać, no ale przez to, co wydarzyło się z buldożką, średnio. No a teraz trzymajcie za mnie kciuki i za buldożkę, bo wydaje się, że ten dzień będzie trudny. Hej! Kolejnego dnia. Boże, co to był za dzień? To ja nie mam pytań. Widzicie, jak ja wyglądam?
Za mną wiszą sukienki, które mi przyszły na wesele. Jeszcze ich nie mierzyłam, mam nadzieję, że będą git, ale są piękne. Z buldożką jest wszystko ok. Jest wszystko dobrze, ze mną trochę gorzej. I wszystkie plany, które miałam takie pracowe na wczoraj, no część z nich chociaż mam nadzieję, że uda mi się zrobić dzisiaj. Mam też wieczorem pójść na trening. Tak, muszę się wykąpać, bo ja się wczoraj nawet nie umyłam. Wiem, smacznie. Za to sprzątałam klatkę schodową kilka razy, jeśli jesteście w stanie sobie zwizualizować. Ale najważniejsze, że z buldożką jest wszystko git i po prostu taki wielki kamień z serca, więc trzymajcie za mnie kciuki, a ja idę sobie poradzić teraz z tym dniem. Śmiesznie by teraz było, jakby się okazało, że jednak ktoś tu siedzi i nie zauważył tej osoby. Zamknęłabym balkon, żebyście nie słyszeli wiatru i różnych dźwięków, a mam przedszkole pod blokiem <laughs> i co wakacje.
Słyszę nagle w randomowych momentach dnia: Głośniej! Do góry, do góry, piękny świat! Głośniej! Przemierzam pomaleńku!
I ja bardzo lubię tą piosenkę przez to. I chyba się starzeję, bo kiedyś mnie to wkurzało, a teraz uważam, że to jest urocze. Zamknęłabym balkon, żebyście tego wszystkiego nie słyszeli, ale buldożka się położyła w jednej łunie słońca, która trafia na podłogę, więc nie mogę jej tego zrobić i zamknąć tego balkonu. Wiecie, musiałabym ją przesunąć. Nieważne. Ale jest jedna rzecz, o której chciałam wam już powiedzieć w poprzednim vlogu, ale się nie zmieściło, więc robię to już od jakiegoś czasu. Może po prostu powiem, o co chodzi. Chodzi o botoks. Moja skóra starzeje się, takie mam wrażenie, troszkę szybciej niż starzałaby się normalnie. Przez to, że w moim odczuciu, bo nie badałam tego, kompletnie nie produkuje jakiegokolwiek sebum i jest to efekt, skutek uboczny leczenia trądziku Izotek, który teraz wiem, że było za długie, na zbyt wysokiej dawce i jeszcze raz za długie. No i do tej pory bujam się z efektami ubocznymi w postaci super suchej skóry. Jest kilka takich rzeczy w tej mojej skórze, które ja bardzo chętnie bym sobie ostrzyknęła. I ja już Wam kiedyś mówiłam i mówię o tym otwarcie. Słuchajcie, ja nie będę nigdy panią za, nie wiem, 40 lat, która będzie starzeć się z godnością. Tylko prawdopodobnie będę tak ostrzyknięta, że nie będę w stanie zrobić zdziwionej miny i generalnie nie będę miała czegoś takiego jak mimika twarzy i I'm okay with that. Za każdym razem, kiedy rozmawiałam z kimś, kto albo się w ogóle tym zajmuje, albo jakoś siedzi w temacie, czyli bardzo sam korzysta, to za każdym razem słyszałam: poczekaj, Że im dłużej możesz poczekać, no wiadomo, bez przesady, ale im dłużej możesz poczekać i im dłużej poczekasz i im później zaczniesz, tym lepiej i że to bardzo źle zacząć za wcześnie i że na przykład no to nie jest dobre, jak 22-latki zaczynają sobie ostrzykiwać twarz botoksem. Odróżnijmy, bo wiem, że bardzo wiele osób nie odróżnia i myśli, że botoks to w ustach. Nie, kochani, botoks paraliżuje mięśnie twarzy, no ale sprawia, że właśnie nie możemy, wiecie, tak mocno unieść brwi albo zrobić tak, a kwas hialuronowy jest coś, czego na przykład możemy użyć, żeby, znaczy możemy użyć, osoba do tego wykwalifikowana, żeby na przykład powiększyć usta, wypełnić policzki, więc słucham mądrzejszych ode mnie w tym temacie i chciałabym z tym botoksem poczekać jeszcze, nie wiem ile, no ale poczekać jeszcze długo. Ale z drugiej strony to jest u mnie rodzinne. Moja lwia zmarcha i ja wiem, że jej teraz, nie wiem, no w podglądzie jej nie widzę za bardzo, chociaż może trochę. Zmarszczki takie podłużne, również rodzinne jest u mnie zmarszczki marionetki. I nie mam o tyle na myśli tego, co tutaj. Jakiś czas temu, ale myślę, że to jest akurat kwestia trochę wagi. Zanim weszłam na masę, zaobserwowałam, że już jak robię tak, to tu po prostu, że ta skóra kompletnie straciła taką sprężystość. Znaczy straciła, o Boże, ja strasznie dramatyzuję. Zaczyna może tracić. Naprawdę robiłam tak, czyli po prostu byłam w miarę wyprostowana. Tu się działo coś bardzo niedobrego. No i to są takie rzeczy właśnie, które gdybym poszła do gabinetu medycyny estetycznej, to powiedziałabym, dobra, co z tym robimy? Ale jak mówiłam, chcę poczekać, więc pomyślałam, że coś z tym zrobimy. I muszę tutaj jeszcze nadmienić, że te moje zmarszczki i załamania skóry wynikają bezpośrednio z suchości mojej skóry. W sensie, wiecie, jak mamy przesuszoną skórę i jak mamy odwodnioną skórę, to po prostu bardziej je widać, no nie? I wielokrotnie to przetestowałam i faktycznie tak jest. Ja to widzę na co dzień, że jak moja skóra jest zaniedbana albo ja jestem odwodniona, to wtedy te zmarszczki się nagle magicznie pojawiają. A jak wszystko jest tak, jak powinno być, czyli moja skóra jest zadbana, ja jestem nawodniona i wypoczęta i w ogóle, to one, ja widzę taki ślad po nich, ale ich nie widać. Chciałabym oficjalnie rozpocząć projekt i potrzebuję tutaj pomysłu z nazwą. Chcę, żeby była krótka, taka catchy, taka, że wpadająca w ucho. I ja wymyśliłam byle do botoksu, ale może macie jakiś lepszy pomysł. Chcę zrobić test i eksperyment. Mianowicie wyszło jakiś czas temu i wychodzi cały czas bardzo wiele ciekawych nowinek kosmetycznych, jeśli chodzi o produkty pielęgnacyjne i w ogóle całą sferę pielęgnacyjną w kierunku anti-aging. Wymienię może kilka. Maski LED na twarz. Dwa są drogie jak cholera, bo mówimy tutaj chyba o jakichś 3000 złotych. Wszelkie Forea, UFO, nie, nie UFO, Biry, Bery. Czyli te takie które kopią prądem. Wszelkie produkty z mikroigłami, czyli wszelkie sera z mikroigłami, które ja nie wiem, jak to jest zrobione, ale nakładając je, czujemy, jakbyśmy rozsmarowywali sobie delikatnie rozkruszone szkło na twarzy. Maski i płatki pod oczy z kolcami, maski hydrożelowe, te wszystkie maski kolagenowe peel off i nie peel off, jakieś takie różne rzeczy. To wszystko są w jakimś stopniu nowości, nawet jeśli one, wiecie, no być może na rynku koreańskim, żeby mnie nikt nie złapał za słowo, były pewnie dużo wcześniej i wiem, że na przykład światła LED już od dawien dawna się używało do pielęgnacji skóry, ale bardziej w salonach takich profesjonalnych, niżeli na użytek domowy. Chciałabym przez kolejne tygodnie, myślę, że miesiące, no i nie wiem, ile sobie na to dać. Czy na przykład chcemy to pociągnąć przez rok? No bo też, kurczę, bądźmy realistami, prawda? Myślę, że rok to jest bardzo realny czas na to, żeby sprawdzić, czy faktycznie są jakieś efekty i co się zmieniło. No bo też nie będziemy testować tego wszystkiego naraz, więc załóżmy, że dajemy sobie rok takich testów. Ja ostatnio, czyli przez ostatnie no, pół roku, jak nie dłużej, nie dbam o moją cerę konsekwentnie. To znaczy coraz częściej zdarza mi się wstać rano, umyć buzię i nie nałożyć żadnej pielęgnacji. Dla mojej skóry to jest absolutna mordęga, bo ona po 15 minutach od umycia zaczyna się robić ściągnięta, zaczyna pękać i już nie mówiąc o jakichkolwiek zmarszczkach. No i przejście w ten sposób cały dzień to jest szczyt głupoty z mojej strony, że tak robię, ale zdarza mi się tak robić, bo po prostu no z braku czasu najzwyczajniej w świecie. Albo nie nałożyć, wiecie, wieczorem odpowiedniej pielęgnacji, której w danym momencie potrzebuje moja skóra. Zazwyczaj jest to pielęgnacja nawilżająca, czyli wiecie, serum albo dwa rodzaje serum, jakiś po prostu konkretny krem, który to wszystko domknie. Tylko nakładam sobie jakiś tam byle jaki krem i idę spać. To bardzo pogarsza wygląd mojej cery. No więc w tym projekcie Botox chodzi też o to, że ja to wszystko robię konsekwentnie, regularnie i choćby skały srały, no to nie mogę nie zrobić mojej skincare routine. Wiem, że są osoby, które mogłyby mi napisać w komentarzu: Boże, po co ci ta chemia? Ja nie mogę, jak ktoś pisze, po co ci ta chemia? Kochanie, ale chemia jest wszędzie. Tylko składniki naturalne! Wiecie, jaki procent uczulogenny mają składniki naturalne? Ja nie mówię, że one są złe, just saying. Czyli generalnie osoby, które nie mają pojęcia o pielęgnacji i okej, i that's okay, bo nie wszystko musi być twoim konikiem. Przychodzą i wiecie, no nie? I jest to dla mnie na takim samym, takie komentarze poziomie absurdu, jak ta mama, która do syna czy córki, który bierze białko czy kreatynę przed treningiem, mówi: Boże, te sterydy, narkotyki! To jest dla mnie ten sam poziom pierdolenia. Tylko ta mama jest mamą i to jest trochę co innego, że ona się wypowiada, nie?
W każdym razie, nie wątpię w to, że są osoby, które urodziły się z idealną skórą albo po prostu nie przywiązują do tego wagi i wystarczy im szare mydło albo sama woda i krem Nivea. Jeżeli to dla Ciebie działa, to fantastycznie. Naprawdę zazdroszczę Ci. Natomiast umówmy się, że ja najlepiej wiem, co jest dobre dla mojej skóry. Do tych osób tylko taki disclaimer, przepraszam Was. I wiem o tym, że jeżeli pójdę spać, nie nakładając odpowiedniej pielęgnacji, bądź wstanę rano, umyję buzię, nie nałożę odpowiedniej pielęgnacji, to pomijam to, że ta skóra będzie wyglądała fatalnie. Pomijam to, że, chociaż nie powinnam tego pomijać, że nie będę w stanie pracować i zarabiać pieniędzy i wywiązywać się z moich zobowiązań umownych, bo nie będę w stanie nagrywać filmów według kontraktów, bo moja skóra będzie w takim stanie, że po prostu na taką skórę nie da się na przykład nałożyć makijażu. To boli. To najzwyczajniej w świecie boli. Przesuszona, podrażniona skóra boli. Pękająca skóra boli. O, słyszycie? Wjeżdżam pomaleńku. Słyszycie? Boże, jakie te dzieciaczki są słodkie. Na przykład ta maska LED, no nie? Jest taka cała maska LED na twarz. Ja bym chciała wiedzieć, czy warto to kupować, bo to jest drogie, no. A ja mam syndrom dziecka z biednego domu. Nie potrafię znaleźć nikogo takiego, kto to przetestował, komu bym ufała. Czy coś jeszcze chciałam powiedzieć? Tak, chciałam powiedzieć, że robię to już od kilku dni. Przez to, że buldożka się źle czuła i po prostu u mnie jak wypadnie jeden dzień pracy, to ja to potem nadrabiam przez tydzień, więc ja cały czas siedzę i pracuję, nigdzie nie wychodzę, nic ciekawego nie robię. I nie miałam czasu przez ten czas, przez te kilka dni, żeby usiąść do Was i opowiedzieć właśnie o tym, więc ja ten projekt Botox rozpoczęłam sobie już jakieś 3 dni temu. Kurde! I od razu widać, że skóra wygląda lepiej i jest to kwestia wyłącznie tego, że jest zadbana. Czyli to, o czym Wam mówiłam. Nawodniony organizm, nie mogę powiedzieć, że wypoczęty, ale mam nadzieję, że wkrótce. Dobrze nawilżona skóra, mniej widać zmarszczki. Po prostu, czy jakieś niedoskonałości, czy jakieś poszerzenia i tak dalej. I montowałam rolkę, którą nagrałam właśnie po 3 dobach sumiennej pielęgnacji i montuję tą rolkę i mam takie <gasps> okej, czyli moja skóra może wyglądać tak. W sensie, no wygląda naprawdę dużo gorzej, jak jest niewypielęgnowana. Ja jestem nienawodniona, jeszcze jak jestem zmęczona do tego, to jest dramat. Wpływają też inne na to takie czynniki codziennościowe, ale ja Wam o tym powiem dopiero, jak sobie z tym poradzę, bo teraz się wstydzę. Czy coś jeszcze chcę dodać? No tak. Dla mnie jest zadanie, żeby sumiennie to wszystko robić, sumiennie używać pielęgnacji i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dbać o to też od środka. No i wiadomo, że nie będę Wam pokazywała każdej swojej skincare routine. Nie wspomniałam jeszcze o tym, że ten projekt Botox to jest głównie rzecz, która będzie się pojawiać we vlogach. Jak będzie coś amazing, albo jakieś podsumowanie, albo coś będzie tak fatalne, że bardzo szkoda na to pieniędzy, to wtedy na pewno podzielę się tym też na Insta Stories. No nie wiem, jak mi kapcie muszą spaść, żeby zrobić rolkę na ten temat. Natomiast głównie Będziemy to robić tutaj we vlogu. No, będziecie na bieżąco widzieć moją skórę, update'y i tak dalej. No i wiadomo, nie będę z Wami robiła każdego skincare routine, bo to nie ma sensu. Będę Wam pokazywała, jeżeli wprowadzam jakiś nowy produkt, bądź jeżeli wprowadzam jakieś nowe urządzenie. Bardzo mnie korci ta maska LED. Jest jeden produkt, który mam już przetestowany i który bardzo pomógł mi właśnie z tym, o czym tu mówiłam. Ale pokażę Wam go po prostu, jak będę go aplikować jakoś w tym tygodniu. Jeżeli macie coś do polecenia albo coś, co Was mega ciekawi, widzieliście jakąś nowinkę i chcecie, żebym przetestowała, to proszę sugerować. Na przykład, hej Hera, bo widziałam, że niektóre laski naklejają sobie na zmarszczki plastry na blizny silikonowe, takie na przykład po cesarce. Spróbuj. Spróbuję, bo już je kupiłam. Ale może macie coś innego, to oczywiście piszcie, bo w grupie siła. Teraz lecę z buldożką na dwór i przemierzać dalej dzień w akompaniamencie. Piękny świat. No, miłego dzionka. Hej, jestem tak bardzo zmęczona. Mogę gadać jakieś głupoty. Słuchajcie, tak jak obiecałam, testujemy uzdrowisko.
Wygładzający z efektem glass skin, 5% kwas bursztynowy, 3% glukonolakton, 2% kwas mlekowy.
Zaaplikujemy sobie to, ponieważ już za chwilę, jak go zmyję i nałożę całą pielęgnację, będziemy testować to, czyli Medicube kolagenowa Wrapping Mask Overnight, maska całonocna Peel Off. To dostałam w paczce PR-owej i jest tam wiele innych ciekawych produktów od Uzdrowisko. Ogólnie lubię markę Uzdrowisko, sprawdzają mi się ich produkty, natomiast tego jeszcze nie testowałam, więc w ogóle się nie wypowiadam. Tego tym bardziej nie testowałam. Co to jest, słuchajcie? To jest maska Medicube, która jest tak samo wiralowa jak ta maska w płachcie od Biodance. Słyszałam same ochy i achy i same zachwyty. Wydaje się, że jest jej tu trochę mało. To ma być 75 ml. Wysyłką zapłaciłam za to około 150 zł. Uważajcie, bo tego też są podróby na Temu, na AliExpress i tak dalej. To są podróby, nie kupujcie tam takich rzeczy. No i to jest tak, generalnie maski peel off nie są za dobre dla naszych skór. Ja osobiście nie lubię masek peel off. One są nieprzyjemne przy nakładaniu, śmierdzą silikonem, śmierdzą, nie wiem, alkoholem, są okropne. Ciągną tą skórę, nic dobrego dla niej nie robią. No ja nigdy nie trafiłam na maskę peel off, która nie robiłaby krzywdy skórze. Ta ma być inna. Ona ma być super i tak jak mówię, nakładamy ją na całą noc. Każą nam ją nałożyć na jakieś 15-20 minut przed snem, żeby ona mogła sobie Na spokojnie zaschnąć na naszej twarzy. Widziałam mnóstwo filmów z aplikacji tego produktu i absolutnie wszędzie laski nakładają ją na cały skincare. Nakładają skincare wieczorny i jak on się wchłonie, dają temu właśnie tak 10, 15, nawet 20 minut, to wtedy nakładają tą maskę, czekają, aż zaschnie, idą spać, rano ściągają, mają boską skórę. Moje pytanie brzmi, bo spoko, ona ma działać jako okluzja. Napiszcie mi proszę, co wy o tym myślicie. Jeżeli ona ma działać jako okluzja i nakładamy pod nią pielęgnację, to czy to musi być ta maska? W sensie, czy to musi być maska za tyle pieniędzy? Moja skóra bardzo potrzebuje pomocy, bo zobaczcie, tutaj po prostu też nie mam światła z tej strony, jest cień, bo światło jest z tej strony, więc to też kwestia tego, ale po prostu to by się przydało tak, o! I proszę, jak jest pięknie. No nic, może kiedyś. Bo zastanawiam się, dobra, to zwykła maska peel off nie zrobi nam takiej samej okluzji? Albo maska kolagenowa taka czysta, wielokrotnego użytku nie zrobi nam takiej samej okluzji? Czym ona jest lepsza? Że mamy płacić za nią tyle pieniędzy? Napiszcie mi, bo ja nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie. Zastanawiam się nad tym. Trochę nie kupuję tego, że to będzie takie super. No bo okluzję robi nam też, wiecie, ciężki, tłusty krem, który nakładamy na koniec. Wiadomo, to nie jest aż taka okluzja, bo ten krem ostatecznie trochę wytrze się w poduszkę. No nie wiem, powiem tak, ona musi mnie niesamowicie zachwycić, żeby dostała ode mnie pozytywną recenzję, bo bardzo dużo kosztuje. Jest maską peel off i co, ona solo nic nie robi? Musimy pod nią nakładać pielęgnację, bo ona solo nic nie robi. Dajcie znać, czy chcecie, żebyśmy przetestowali ją solo. Albo może w porywach na jakieś lekkie serum i nic więcej. Jestem gotowa to dla Was zrobić po to, żebyśmy przetestowali. Aplikuję to, zmywam po... zaraz Wam powiem.
Po 3 minutach, bo jest napisane 3 minuty, jeśli masz skórę wrażliwą, 6 minut, jeśli nie masz zbudowanej tolerancji na kwasy, 9 minut, jeśli masz zbudowaną tolerancję na kwasy. Powiedziałabym, że mam zbudowaną tolerancję na kwasy, ale moja skóra jest bardzo, wiecie jaka, chora psychicznie niestabilna, więc nałożę to na 3 minuty, zmyję, nałożę nawilżającą pielęgnację, ceramik, kwas hialuronowy, i nałożymy to.
No i zobaczymy rano, co się wydarzy. Hej. Tak to wygląda. Ściągnijmy to.
Której nie znacie. W wyrachowany sposób kłamie i pomawia nas, gdzie zemst. Kun, Maruciak, czyli co, od co do chuja? Kobiet.
Dobra. Idę sobie to ściągnąć do końca w łazience. Muszę się napić wody, wziąć leki, umyć zęby, bo nienawidzę mówić z nieumytymi zębami i zaraz do Was przyjdę.
Przychodzę do Was, słuchajcie, po około godzinie, bo no, wzięłam leki, ogarnęłam się, nie myłam tylko jeszcze twarzy. Aplikacja jest super komfortowa, nie śmierdzi ta maska, ani żadnym silikonem, ani żadnym alkoholem, ani niczym dziwnym innym. Ona dla mnie jest bezzapachowa, więc jeżeli ma jakiś zapach, to to jest zapach, który jest po prostu ledwo wyczuwalny i ja go nie wyczułam. Aplikowanie jest miłe i przyjemne, faktycznie 10-15 minut i ona zastyga, zasycha już do tego stopnia, że tutaj nic się nie klei, można się położyć po prostu spać. Całą noc była na mojej twarzy i faktycznie w przeciwieństwie do wszystkich masek peel-off, jakie kiedykolwiek testowałam, jest na twarzy uczucie nawilżenia, no może dlatego, że pod spodem jest sztos nawilżająca pielęgnacja, nie? Peptydy, ceramidy, te sprawy. Może dlatego, natomiast nie ma tego uczucia takiego, wiecie, ściągnięcia, takiego nieprzyjemnego. Jak mamy normalnie na twarzy maskę peel-off i ona zaschnie i zrobimy jakąkolwiek mimikę twarzy, zmarszczymy brwi, nos, coś tam, to ta maska wygląda tak, wiecie, o co chodzi? Wiecie, jak wygląda? Tu to się nie dzieje. Ona po prostu plastycznie modyfikuje się razem z tym, jak porusza się nasza skóra. Ściągnięcie jej również nie jest żadnym problemem. Spało mi się w niej komfortowo, w ogóle tutaj same plusy. Natomiast powiem Wam, że dużo jej poszło. Oglądałam oczywiście filmy wcześniej, na których dziewczyny tą maskę aplikują, które ją polecają i mówiły, że trzeba jej trochę zaaplikować, żeby to się potem fajnie ściągało i tak dalej. No więc ja faktycznie jej trochę zaaplikowałam, ale nie powiedziałabym, że zaaplikowałam jej jakoś dużo. Już jestem, bardzo Was przepraszam. Dobra, muszę przestać się śmiać po tym telefonie. Nie pamiętam, na czym skończyłam, w każdym razie dużo tej maski poszło, policzki mi zaraz odpadną. Wszystko fajnie, wszystko bardzo komfortowo i jak zdjęłam dzisiaj tą maskę, no to faktycznie przypominam, że moja skóra nie robi takich szalonych rzeczy jak produkcja sebum, bo po co miałaby to robić? Lepiej być super suchą, pękającą i po prostu starzeć się o 10 lat wcześniej niż inne skóry w tym wieku. Z tego powodu, że jest taka sucha, już nieważne. Ta skóra ma jakiś tam glow, szczególnie na czole, jest nawilżona. Ja też faktycznie czuję, że ona jest bardzo fajnie, tak głęboko odżywiona i nawilżona. Ale nie wiem, czy to jest dla mnie wystarczające, jeśli chodzi o tę maskę. No bo wiecie, bo to jest też kwestia tego, że ja nałożyłam naprawdę bardzo dobrą pielęgnację pod spód. I to definitywnie jest produkt, od którego ja po prostu dużo wymagam i muszę ją potestować. Bo tak jak mówię, ta buzia wygląda bardzo ładnie. Moja lwia zmarcha też jest fajnie nawilżona, jest wypoczęta, wiecie, jestem nawodniona, więc ona wraca do, pragnę nazwać to normą, czyli do tego, że prawie jej nie widać. Chociaż ja tutaj pod światło jak najbardziej ją trochę widzę, ale i tak jest dobrze. Wiecie, no na pewno będę ją jeszcze przez testować, bo zużyję całe to opakowanie. Wtedy powiem Wam, czy jest to coś, co kupię ponownie i co poleciłabym kupić. Na chwilę obecną ona jest bardzo spoko i ja nie mam jej nic do zarzucenia, chcę, żebyście mnie dobrze zrozumieli, ale spodziewałabym się chyba czegoś więcej. Jeżeli macie tę maskę i używacie jej i bardzo ją lubicie, to napiszcie, w jaki sposób ją używacie. Może robię coś nie tak. Teraz przejdziemy sobie do tego peelingu sprawnie, bo i o tym też muszę sumiennie o tym wspomnieć i oddać do tej masce, która właśnie wypadła mi z ręki. Nałożyłam wczoraj ten peeling i zapomniałam, że mam go na twarzy. Mówiłam Wam, że zmyję go po 3 minutach, bo tutaj jest, jeśli masz skórę wrażliwą, nałożyłam go sporo i zapomniałam o nim. I zmyłam go po ponad 10 minutach. Myślę, że mogło minąć nawet z 13-14 minut. <gasps> Pobiegłam przerażona go zmyć i zauważyłam, że moja skóra jest czerwona. No niespodzianka, kto by się spodziewał. Nie jest to wina produktu, tylko po prostu jest peeling, na którym jest napisane: masz wrażliwą skórę, trzymaj 3 minuty, a ja trzymam 13. No po prostu o nim zapomniałam, nie zdarza mi się to zazwyczaj. Byłam wczoraj już bardzo zmęczona, okej, nie oceniajcie mnie. I wczoraj, nie wiem, czy to widać na tym nagraniu, na którym nakładam tą maskę, dowiem się tego montując. No jak nakładałam całą pielęgnację i tą maskę, moja skóra była taka czerwona, że myślałam sobie, oh my god, żeby tutaj nie było jakiegoś poparzenia chemicznego i myślałam sobie, nie no dobra, Hera, przesadzasz bez przesady. I jak znam moją skórę, to nawet po super tłustej takiej, po super treściwej pielęgnacji z składnikami właśnie peptydy, ceramidy, jakieś kwasy hialuronowe i tak dalej, domkniętą nawet super tłustym kremem, wydaje mi się, że moja skóra wyglądałaby dzisiaj gorzej, gdyby nie ta maseczka. Muszę jej to oddać. W ogóle nie widać tych zaczerwienień, w ogóle nie widać, że wczoraj coś było nie tak. Tego gagatka będę używała jakiś raz w tygodniu i wtedy powiem wam o nim więcej, jak będę czuła, że mam coś więcej do powiedzenia. Jej też będę używała, nie wiem czy raz w tygodniu, no ale będę jej używała i będę Wam dawała znać, jeśli coś się zmieni. Zresztą pewnie nieraz ją będziemy jeszcze tutaj nakładać i ściągać. Teraz będę biegła przemierzać mój dzień, ale jest jeszcze jedna rzecz, o której chcę Wam powiedzieć, bo całkiem w temacie naszego byle do botoksu przyszła mi nowa paczka z nowościami od Yope i myślałam, że to będą nowości do ciała, ale patrzę i są to nowości do skóry, twarzy normalnie, bo do ciała są nienormalne najwyraźniej. I to jest linia, więc zobaczymy sobie, co tutaj jest w środku, bo ja tylko tak rzuciłam okiem.
Waterfully, głębia nawilżenia dla pięknej skóry. No, że nawilżenie to klucz do zachowania młodości skóry. I know. Że kwas poliglutaminowy 5 razy mocniej nawilża niż kwas hialuronowy, głęboko nawadnia, wypełnia i ujędnia skórę, bla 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 bla, efekt pump i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dobra, co my tutaj mamy? Mamy ujędrniające serum z peptydami. Kocham peptydy. Moja skóra też kocha. Wypełnienie i ujędrnienie, poprawa elastyczności, głębokie nawodnienie, kwas poliglutaminowy. No i piszą, że 5 razy mocniejszy od kwasu hialuronowego. Skin Effect Plump.
Dobra, jak on wygląda? W ogóle uwielbiam szatę graficzną Yope.
Szklane opakowanie.
Rozświetlające serum na noc z witaminą C, redukuje przebarwienia, rozświetla i ujednolica, głęboko nawadnia. Naprawcze serum z ceramidami, czyli tutaj mamy serum z peptydami, a tu mamy serum z ceramidami. Och, wspaniale. Przyspiesza regenerację, natychmiastowo łagodzi, głęboko nawadnia. Też mamy, podejrzewam, że w każdym produkcie będzie u nich w tej serii ten kwas poliglutaminowy. Mamy ceramidy, hydrobiotyki i jakiś barrier repair complex. I wygląda ono.
No kurde! Przepraszam bardzo, zirytowałam się. O. I wygląda ono znowu tak. Mamy dwa, co to będą? To będą pewnie kremy.
Głęboko nawadniający krem na noc. Odnawia rezerwy wody, odżywia, regeneruje, wzmacnia, ujędrnia. Znowu ten kwas, egzosomy, bioceramidy, hydromolekuły. I każdy ten produkt ma napisane.
Plump efekt, czyli wiecie, że ta skóra będzie właśnie taka plump. Pięknie wyglądają te kosmetyki, naprawdę. I składowo, kurczę, fajnie.
I mamy głęboko nawadniający krem na dzień, który będzie pewnie wyglądać tak samo. Tak. I ma ośmiorniczkę. Mikropeelingująca pianka do mycia twarzy. Skutecznie oczyszcza, delikatnie złuszcza, odnawia, pielęgnuje, bla bla bla. Emulsja koloidalna do demakijażu. Dokładnie usuwa makijaż, czyszcza, pielęgnuje, nawilża, wygładza. Przetestujemy ją sobie do makijażu. Łagodzący tonik, esencja, łagodzi, wygładza, przywraca równowagę pH, głęboko nawadnia, bla bla bla.
Jest w takim tym, więc psikamy sobie na rączkę. Pamiętajcie, nie na wacik kosmetyczny, nie? Jak coś, bo kiedyś się robiło tak i widzę, że niektórzy wciąż tak robią, że biorą wacik kosmetyczny, na ten wacik kosmetyczny dają tonik, ocierają skórę. Nie musimy tak robić, możemy psiknąć sobie po prostu na czystą dłoń, hop hop i hop hop i tak mniej będziemy irytować naszą skórę.
I on ma na przykład kompleks biofermentów, kolagen, aloes.
Najbardziej jaram się serami z tej kolekcji. Lecę przemierzać mój dzień.